Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ogólnie zaczynam tak szybko ten początek, bo zaraz jedziemy z moimi rodzicami na szkolne zakupy. Czyli w sumie zaczynamy serię Back to School, dokładnie. I dlatego nagrywam tak początek u mnie w pokoju. Więc dzisiaj jedziemy na takie zakupy szkolne. Właśnie w tym filmiku pokażę Wam, co tam było, też będziecie widzieć, jakie rzeczy wzięłam i no, na jakie po prostu rzeczy wzięłam i ile ich wzięłam. Oczywiście to nie są wszystkie, które kupiłam, bo też wcześniej, kilka dni wcześniej też właśnie byłam w różnych sklepach i jakieś tam pojedyncze rzeczy wzięłam, więc spokojnie będzie, następny odcinek to właśnie będzie filmik z rzeczami właśnie, jakie Wam pokazuję, jakie kupiłam i tak dalej. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Jeśli tak, no to koniecznie dużo łapeczek w górę. Dużo, bardzo dużo. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i co? Zapraszam, idziemy na zakupy.
Calm
Jak coś będzie takie tanie, no to...
in a lot of
One są fajne, bo one są miękkie takie, no. Tak samo jak te niebieskie. A czym się różnią?
the two of our names, but it would be a painless love, and that's a waste. We should do it once again.
A tutaj co mamy?
Let's go on and forget yesterday. Hey.
No to te żelowe, one takie średnie, bo one się rozmazują.
I got the pictures in my head.
O, ten?
No, to weźmy.
No. Dobra.
My scars are like maps you drew 'em with pencil. And now I think of the things that won't last.
Linijkę taką jedną długą mam. O, wzięłabym ten, bo on mi się już psuje jeden taki.
Dobra.
Nożyczki mam.
What can I do when I'm wasting all the rest?
Either you stop me or I hit my head.
Korektor mam, bo ostatnio kupiłam.
Masz. No.
Ale kupiłabym klej, o.
Aktywne wibracje. Uratuj ziemię. Uratuj ziemię. Save.
Music.
Music. Leniwiec. To jest najlepsze. I tyle. To niby co ma być?
To chyba długopisy.
A i tak ładnie zapakowane, że takie wiesz, hipowskie.
Do, dokładnie. A co, co to za tasiemki?
Taśma papierowa, to jest taka tekturowa do zeszytów.
No. Na bogato. Jakieś karteczki.
Calming Sophia, in a lot of ways, she's not near. I know why, but it's keeping me awake. We should Reminisce, but stay the same. I like saying the two of our names, but it would be a painless love, and that's a waste. We should do it once again, my way. Let's go on and forget yesterday. Hey, hey!
Czekaj, czekaj, no zobaczę, może jakieś fajne będą.
I got the pictures in my head, a devastating deficit. My scars are like maps you drew 'em with pencil in. And now I think of the things that won't last. Like these days I know they're running fast. Not like I've ever seen before. What can I do when I'm wasting all the rest? Either you stop me or I hit my head. Hey, hey.
O, no to w sumie ten lepszy.
Ładniejszy to jest.
No. Przydałoby się to do polskiego.
No bo może, może nie wiem, będzie chciała. Zawsze się przyda.
Co? Mały kalkulatorek.
No w razie czego, no bo jak będzie, nie wiem, coś faktycznie będzie trzeba, no to żeby może mieć, to się zmieści do No więc kochani, już jestem e, właśnie w domu, wyszłam właśnie do pokoju, żeby po pierwsze nagrać dla Was to zakończenie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Pierwszy raz w ogóle nagrałam taki filmik, bo zawsze nagrywałam tylko co jakby pokazywałam Wam, co już kupiłam i tak dalej. I nigdy nie nagrałam takiego filmiku, że wiecie, pojechaliście ze mną i kupić różne rzeczy. Mam nadzieję, że to był fajny dla Was filmik. Jeśli będziecie chcieli takie filmiki też w następnym roku i tak dalej, no to bardzo chętnie takie dla Was nagram, oczywiście. No i co? Pamiętajcie, żeby wpadać tutaj na Instagramka koniecznie, bo tam się sporo dzieje. I subskrypcja, koniecznie musi być subskrypcja, pamiętajcie. No. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!